Beta. Robi klatę na leżąco zamiast na stojaka.
Współczujesz mi teraz, że nogi będę robił na piętnaście.
No. Jakbym miał po górze zrobić nogi, to pozdro.
No. Ostatnio, no, był czas, kiedy zawsze od góry zaczynałem.
Yeah. Są prążki.
Ale teraz ostatnio to odwrotnie.
Ten, ten uśmiech mnie rozpierdala. Psychopata normalnie.
Dobra, jakąś klatkę bokiem przypnę. Dawaj jeszcze jakieś dobre światło.
Ponczul przyłapany na fazie.
A mi tego brakowało.
Podsuszyłeś się, bo jesteś od razu taki chudszy, ale lepiej to wygląda.
Suchy, nie?
Na pompie git.
Lol, Grzesiek napisał, że go nie będzie.
O kurwa.
Ha! Ha!
Przygraj Kajego Greena.
A Izę mam o dwudziestej pierwszej.
Kai Greene wczoraj jak był na refidzie, to miał lepsze żyły. Ale i tak
Ha, klata prążkuje, dobre.
wczoraj jej szły przez cały brzuch. No. Ale tu na barach jakieś są.
A.
Co, żyły?
No, Kajego.
Co? Obliczu jaka wulgarna.
Zdjęcie z tęczą na dziewczynę mówi Kai Greene.
Klata.
<laughs>
Krypto. Zobacz, jaka żyła. Kurwa. Ale wczoraj były większe, wiesz, Kaja?
No. Człowieku.
Na refidzie.
Bo cię nie słyszy.
W tych żyłach coś płynie.
Testowaliśmy saker i powiem ci ciekawości, że ma kalorie, yy, daliśmy jej na refit dwa tysiące dwieście. A ma tysiąc sześćset na wagę. I waga w dół w chuj poszła po pierwszym.
No, spokojnie, można w chuj dawać.
Po dwóch dniach
No super zareagował.
Nawet tak podjęło.
Link do filmu Sapera. Refeed jak refeed? Kiedy refeed?
Nie zostaniesz żadnym ministrem Olimpa bez refeedów.
No. No dobra, prostowa.
No i nie bareczki.
Hmm.
Warta sztangi jakieś. Używa tej sztangi?
Nie.
Nie wiem, czy to jest, czy dobrze to robię.
Dobrze. Ja lepiej czuję, jak ugnę na dole, nie?
Ujecie, nie?
Tylko dlatego.
No lajtowo dziesiątkami.
No. Ładnie robisz. Weź teraz ja zrobię. Weź nos.
Michu, jakimi mogę zacząć?
No.
No myślę tutaj, bo to jest duży zakres ruchu, nie? Na ławce, jak się leży.
No.
Jest większy niż w starym karcie tego
U.
Długa głowa.
Przejaśnia.
Tu też lecę, nie?
Masz robić tak.
Że leżę na ławce i czuję, że prosto.
Jak leżysz tak i tak. Ale masz tutaj. Tak masz leżeć.
Przy głowie mam leżeć. No to skontrolujesz. No tak, spokojnie. Nie? Bo to jest taki zależności, że mm, to samo lepszego, ale jak robię, to się bardziej męczy.
W ogóle taki maraton robię trochę. A to dlatego, że ten, nie chcę obciążać tych Nie?
Nie wiem dlaczego.
Jak robiłem tak więcej, na mniejszych powtórzeniach, to czułem trochę, że coś tam się dzieje.
Mówię ci, żeby płacz. Jak masz lepszego tego, to może masz lepszego.
No,
No także tak nawet do
Bo masz większy.
bo się szybciej nie męczę,
dwudziestu wjeżdżam, potem nowym ciężarem wracam do dwunastu i
Dalej odzginasz.
Ten jest mniejszy, ale
No.
schodki co jeden.
Ale to ci się wyrówna.
Mhm.
Minie z dziesięć lat, zanim się dogonię, a do przodu, to najważniejsze.
Troszeczkę jak Michał Karnowski brzmiałeś.
Wytnij to.
Ale nie wiem, czy czwórkami zrobię dwanaście, a...
No, stestujesz sobie.
Też zrobię, bo plecy to moja najsłabsza partia.
Spierdalaj, ty nie możesz. Nie możesz tu robić tego.
Robię.
Kurwa, deal to rób. Potem, o, plecy urosły fajnie.
A Sakera, przyciąłeś mi to ćwiczenie? Saper, przyciąłeś mi to ćwiczenie, jak robiłem?
Czy co?
Nagrywałeś to ćwiczenie, jak robiłem?
Tak.
A od tyłu tak nagrywałeś?
Od boku.
Od boku.
Od tyłu też.
Pasaż miał ten mięśnie.
No, ona ma tutaj, ona nie ma w ogóle najszerszego.
Tutaj.
Tylko ma... Musisz pod słońce, pod światło się ustawić.
W sensie cienkie mięśnie.
Że ma żebra. Same, no. No, priorytet, u Kai plecy będą.
No, jak już skończymy podzały, to plecy będziemy musieli.
No. Dobra, to przytnij mi jeszcze od tyłu. Saper. Co będziesz tak stał?
Te najszersze w bikini to akurat chyba nie są mocno potrzebne, nie?
No. Ale tak, wiesz, patrząc ogólnie, no nie, to najsłabiej plecy mi wypadają w sumie.
Mhm.
No i te dwójki chciałam jeszcze trochę odsłonić do zawodów, ale nie wiem, czy jeszcze coś tam. Bo na razie są takie, że niby jak stare na szczyt dość, ale te
Jak?
Połować będzie widać.
dwójki są takie.
Połować będzie widać.
A to jest zajebiście tam. Przecież nie musi jakoś być.
A Anka na piątek już będzie na miejscu?
Chyba. Nie mam, nie wiem na sto procent, ale
To git. Wtedy jak będę miała, mamy kolejne przymiarki, już nie będzie mieli gotowy strój w piątek.
pewnie będzie.
No.
Raczej tak.
Kontroluję, czy fajnie.
Jaki kolor w końcu wybrałaś?
No ten taki czerwono, pomarańczowy, taki jest fajny czerwony, no.
A.
Ale będzie ładnie wyglądać na opaleniźnie.
Kurwa, rower się wczoraj zapalił, dzisiaj zgasł.
Ale się zastanawiam, co powiedzą w Sopocie, bo tam było napisane, że wymogi, że mają zakrywać. Ej, ojej!
Czekaliśmy na ciebie. Będziemy nagrywać.
Cześć, hej.
Te plecy.
O, dziękuję bardzo.
Jak nogi Edka?
Że tyle siadło, że spierdala spokoju.
Nic nie boli, jest git, robię dziś.
Co robisz?
Nogi.
Sprawisz, jak tymi czwórkami idzie?
O.
No już, już. Czekaj.
O, jakiś kolejny natural przyszedł. <laughs>
Tak, chyba widzieliśmy się.
Kuba.
A.
U?
Yy...
Właśnie miałam ci powiedzieć, że ja chciałam.
Chyba... nie wiem.
Ogólnie to tęsknię za nogami. Mi się pła- płakać chce, że nie mogę robić. Ale jak dzisiaj patrzę na Pączka, jak się męczy na tym full body, po piętnaście powtórzeń przysiady, to w sumie się cieszę w chuj, że nie muszę tego robić, nie?
A wy już idziecie za wszyscy. dwanaście się za wszyscy.
I tak dużo. Ty, Pączu, jakie łydy masz? Coś tam pisali, że łydek nie masz i o co chodzi? Przecież masz w chuj.
A wy idziecie robić, nie?
Jak to jest?
Nie, nie, mieliśmy
Kurwa.
Dawaj.
jechać i idziemy do poniedziałku.
Ostatni.
Dawaj, dużo ludzi patrzy. No jak to jest z tymi łydkami?
Dobra, i teraz w te, w hantle.
Co, co zrobiłeś?
No syntol.
Jak to jest z tymi łydkami?
Na łydki nie ma innej
Widziałam właśnie
Też
metody.
na fejsie i zastanawiałam się, kurwa, czy obciąłeś te
dojebałeś?
Syntol w chuj.
włosy, czy mi się kurwa wydaje.
Syn to w chuj. A ja pytam w łydy.
Kolejny natural.
Ale ja pytam w łydy. O. Witamy naturala.
Polska sylwetka.
Dobrze, jest ekipa, kurwa.
Ważniejsza niż sylwetka podobno.
Ale mamy ekipę, co? Ale mamy ekipę, co?
No tam twoja jest ta męska właśnie to.
Tak, jest miły czas.
Ty S A P, bo jest problem, bo nie mam trica w wolumenie. Nie ma być dodatkowego trica, czy ma być?
A bic jest? Nie, no jest biceps, triceps w każdy dzień góry.
Bic jest tylko. Tylko, aha, że tam bic tric napisał.
Bic plus tric, tak. Trzy razy w tygodniu to samo ćwiczenie, nie?
Ty co, pompki myślisz też?
W sensie na poręczach? No może być, żebyś się nie zajebał stawowo, nie?
Każdego dnia? No właśnie.
No.
Nie wiem, co tu zrobić.
Co robisz?
Teraz.
No, że to nie hipertrofia, tylko ciężar.
Dobra, jeszcze bary.
Stwierdziłam tak, że deload zrobię, jak wrócę z Sopotu.
<laughs> Jeszcze pociągniesz formę.
Tak, jeszcze to pociągnę, no.
Trochę.
Bo się będę źle czuła rano.
No pewnie, ja też bym tak zrobił pewnie.
Mm.
Wiem jak jest.
A później sobie odpocznę.
Co, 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 bo nie wiem, o co chodzi.
Mówię, że powiedziałam sobie, że deload robię, jak wrócę z Sopotu.
Ej, w ogóle jak bracia wyglądacie z Roburem. Stańcie obok siebie. Czy Paweł chyba szerszy niż Robur?
Lubimy się.
Paweł szerszy niż Robur.
Kurwa, gdzie?
No serio.
To byk jest. Co Taki zdziwiony.
dziesięć kilo różnicy.
Robur tylko te żyły zjebane ma, a tak to...
U mnie samo sadło.
Jak tam Kaja ciebie dzisiaj?
Dobrze.
Mamy normalnie ten...
Parę lat to też samo.
Warszawski Koks Barbell Club dzisiaj. Jak animal. Warszawski Koks Barbell Club. Taki będzie tytuł filmu. Warszawski Koks Barbell Club.
Uwaga, dlatego kto to składa?
Ja jak miałam rękawiczki, miałam, kupowałam sobie e, nie w Sporcie, tylko w Decathlonie, takie cieniusieńkie.
Tytuł filmu będzie Warszawski Koks Barbell Club. Robur!
Mhm.
O Jezu, zapomniałam.
Dawaj.
Chce ktoś piwo? Wziąłem dwa.
Polej po secie, kurwa, będziemy się w piwo bawić.
Pierdolę, no.
Zapomniała, że konwersję ma, co?
Tak, bo...
O, bardzo dobrze.
Oj, tak. Gdzie jest ta pompka?
Never gonna stop. Mhm.
Tak, ja już tyle schudłem, że mam żyły na stopach.
O, dziękuję.
Ściskamy?
Nie no, świruję przecież zawsze. Ale ktoś kiedyś tak powiedział. O, mam żyły na stopie.
Jak skończysz, weź do mnie chodź.
Good.
Mam wodę? Nie wiem.
Zdrowie armii, jedz co chcesz, wygląda jak chcesz.
Dawaj po treningu.
Jebać cardio.
Ej, kto się nagradza jedzeniem po treningu?
Ja.
Chodźmy na lody. Zdjęcie z tęczą jest.
Kurwa, jakie dobre, ja pierdolę.
Jeszcze tylko razem na lody.
Próbowałam tego dzisiaj e, McFlurry z
Hobbit jak tam śpi.
Jak to kurwa próbowałaś?
A ty.
No kupiłam boliwijską, no i zjadłam czternaście łyżek.
Specjalnie zostawia te momenty, potem będzie głowa z pączek.
Kupiła Boliwii. Kurwa, modlisz się.
Czasami trzeba. Też tak robię.
Matka.
Dobra, woda nastąpiła na.